Pracownicy, którzy wykonują pracę na zewnątrz w okresie od listopada do marca, powinni być przede wszystkim wyposażeni w odpowiednią odzież ochronną, tak chroniącą przed niskimi temperaturami. Ponadto, jeżeli jest to praca wykonywana na zewnątrz, pracodawca powinien zapewnić im pomieszczenie, w którym będą mogli się ogrzać, przebrać i temperatura w tym pomieszczeniu nie może być niższa niż 16 stopni. Pracodawca także powinien przy minusowych temperaturach, przy mrozie zapewnić pracownikom, którzy wykonują pracę na zewnątrz, odpowiednie ciepłe napoje i posiłki. Powinniśmy przede wszystkim poinformować jak najszybciej pracodawcę, że spóźnimy się do pracy bądź nie będzie nas w pracy z takich, a nie innych przyczyn, tak? Że śnieg, mróz uniemożliwiły nam dotarcie do pracy. Natomiast musimy mieć świadomość, że jeżeli na ten dzień, kiedy nie dotrzemy do pracy z powodu warunków atmosferycznych, nie weźmiemy urlopu wypoczynkowego, tak, to pracodawca może nam za taki dzień po prostu nie zapłacić, dlatego że wynagrodzenie należy się za pracę wykonaną. Jeżeli nie docieramy do pracy, nie świadczymy pracy, to może być to potraktowane jako nieobecność usprawiedliwiona, niepłatna.